David Wilkerson, Święty Lud. Czy wiesz, jakie znaczenie ma Syjon?
Do you understand what Zion means?
Czy znasz obietnice dane na Syjon?
You understand the promises of Zion?
Syjon nigdy nie był małym miejscem nazywanym Jerozolimą.
Zion has never been that little place called Jerusalem.
Syjon zawsze był i zawsze będzie odnośnikiem do świętego ludu.
Zion always has and always will be a holy people.
To właśnie oznacza Syjon w Biblii.
That's what Zion means in the Bible.
Wszyscy prorocy przemawiali w taki sposób, że tabernakulum zostanie zbudowane.
And all the prophets said a tabernacle would be built, a house would be raised on the ruins of the old Zion, that physical Zion, David's Zion or Jerusalem.
Inny dom zostanie wzniesiony na ruinach starego Syjonu. Ten fizyczny Syjon, jerozolimski Syjon Dawida. W tej rozpadającej się ruiny Bóg zbuduje sobie dom.
Out of that crumbling ruin, God would build a house.
Jezus przyjdzie i On będzie budowniczym. To byłby Jego dom, byłby kamieniem węgielnym.
Jesus would come and he would be the builder.
Ale Chrystus jest synem nad swoim domem, którego domem jesteśmy my.
It would be his house. He would be the foundation stone.
Jeśli będziemy mocno ufać, radować się i mieć nadzieję do końca naszego życia, i mamy teraz wiele pogańskich wierzeń, które starają się być materialnymi, cielesnymi Żydami, ale nie jest to możliwe, ponieważ jest tylko jeden.
But Christ is a son over his own house, whose house are we, if we hold fast the confidence and rejoicing of the hope firm unto the end.
Galacjan 3:29. Jeśli zaś należycie do Chrystusa, to jesteście też potomstwem Abrahama i zgodnie z obietnicą dziedzicami.
And we have a lot of Gentiles now trying to be physical Jews.
Jest więc tylko jeden spadkobierca i jedno nasienie, to jest w Chrystusie.
No, there is only one. Listen to it now. For if ye are Christ, if ye be Christ, then are ye whose seed?
Chciałbym wam również powiedzieć, że świątynią Boga, tabernakulum Boga jest Kościół Jezusa Chrystusa, który jest cały czas w budowie.
Ye of Abraham's seed and heirs according to the promise.
On sam go buduje. Galacjan 3:28.
There's only one heir, one seed, and that's in Christ.
Nie ma już Żyda ani poganina, ale jednym w Chrystusie Jezusie. To jest właśnie ten dom.
I'm telling you now that the temple of God, the tabernacle of God, is already under construction.
To właśnie taka świątynia jest budowana. Fundament został już położony. Bramy zostały wstawione i oraz cała wiara i dzieło apostołów zostało już wykonane.
It's the tabernacle of God. That's the body of Jesus Christ that he's building.
Na tym właśnie buduje Jezus Chrystus.
Neither Jew, neither Gentile, but in Christ.
Psalm 102:13. Powstaniesz i okażesz litość Syjonowi.
In Christ.
Bo czas już, byś się nad nim zmiłował, bo nadeszła godzina.
There's a house. There's a temple being built.
Bóg widzi, co się aktualnie dzieje na świecie.
Foundations already been laid. The gates are in place.
Spogląda na dół na koniec czasu, jaki ma nastąpić.
The faith of the apostles, it's already in place.
I doskonale wie, że zaczął budować to tabernakulum, tą ostateczną świątynię dla siebie.
And he's building on it.
Kiedy Chrystus umarł na krzyżu, za czasu Jego przyjścia, w czasie, kiedy został położony ten żywy kamień węgielny i powiedział, że jesteśmy Jego domem budowanym razem przez wszystkich na chwałę, cześć i Boży majestat, aby wielbić Pana.
Thou shalt arise and have mercy upon Zion, for the time to favor her, yea, the set time is what? God looked down through history.
On stawia, buduje swój dom, ale dochodzimy do miejsca, do ustalonego przez Niego czasu, kiedy On sprzyja tej budowie.
He looked down toward the end of time. You know that he started building that tabernacle, that last temple, when Christ died on the cross when he came, that living foundation stone.
I cudownie żyć w tych dniach ostatecznych, kiedy wyglądało na to, że wszystko zostanie zrujnowane, że wszystko jest zrujnowane. Wtedy Bóg przemawia, że czas ruiny ustąpił i upadek ustał.
And he said, we are his house being built together to the glory and honor and praise of the Lord.
Nadszedł właśnie ten czas, kiedy Bóg podnosi ostatnie wezwanie, kiedy to Bóg przywołuje swoją oblubienicę.
He's putting this house, but now we come to that set time when he favors Zion.
Ten, który mówi: odwróciłem się od ciebie, ponieważ jesteś zanieczyszczona i leżysz w kurzu, w syfie i musiałem się przez to ukryć przed tobą, ale w tych dniach ostatnich mam zamiar zlitować nad tobą, aby przypomnieć ci te wezwanie dla ciebie.
It's a wonderful thing to be in that last day when it looked like it was going to ruin. And God says, the ruin is over. The decay will stop.
Bóg przypomni sobie o swojej oblubienicy i będzie w tym czasie miłosierny, ponieważ powiedział, że mimo iż jesteś zanieczyszczona oraz splugawiona, to mam zamiar wychować cię i doprowadzić do świętości.
The set time has come. Lord willing, the last recall, when God recalls his bride, who said, I had to turn away from you because you were so polluted, you were laying in the dust.
Bóg sprawi, że ludzie powstaną z popiołu, przypominając im, że nadchodzi proroctwo o wyzwoleniu Syjonu.
I had to hide myself from you. He said, and the last day I'm going to have mercy on you. I'm going to recall you. He's going to recall his bride.
Izajasz 62:1.
How
Przez wzgląd na Syjon nie umilknę, przez wzgląd na Jerozolimę nie spocznę, dopóki jej sprawiedliwość nie zabłyśnie jak zorza i zbawienie jej nie zapłonie jak pochodnia. Pan mówi, że przez wzgląd na Syjon, przez wzgląd na swoją litość, dopóki go nie pobudzi, nie ustanie, nie odpocznie, dopóki, kiedy to wzbudzi swój święty lud, swoją świętą resztkę w tych ostatnich dniach, kiedy przyjdzie czas na święty Syjon i obudzi Kościół Jezusa Chrystusa i wyprowadzi swój lud z niewoli. Chciałbym, abyś spojrzał na to, co mówi do nas. Dopóki jej sprawiedliwość nie zabłyśnie jak zorza, a zbawienie jej nie zapłonie jak pochodnia. W języku hebrajskim pochodnia oznacza, słowo pochodnia oznacza żarząca się lampa, pochodnia. W sumie tłumaczenie z Biblii Tysiąclecia jest takie same. I mówi tutaj o tym, iż pośle swoją płonącą, żarzącą się pochodnię. Powiedział, że nawiedzi swój kościół i już nim jest. I nigdy nie będzie do ciebie przemawiać to tak, jak przemawia do ciebie do teraz. I już będziesz o tym coraz więcej słyszał, coraz bardziej będzie cię dotykać. Bóg wzbudza w całych Stanach Zjednoczonych ludzi na całym świecie, głosząc bardzo poruszające przesłanie o żarzącej się pochodni.
And look what it says. That shall go forth as brightness and the salvation as a lamp that burneth. And in the Hebrew, it says as a blazing, scorching torch.
Bóg zamierza pochłonąć wszystko, co nie jest podobne do Jezusa. On uczyni to poprzez swoje słowo, poprzez żywe oraz potężne słowo o pokucie i upamiętaniu i świętości.
He said, I'm going to send a blazing torch that's coming forth, and it's now in the church.
Dlaczego Bóg wyszedł z inicjatywą takich mocnych słów w tych dniach ostatnich?
You've never heard it like you've heard it now. You're going to hear more and more of it.
Powiedział, czy moje słowa nie są jak ogień?
God's raising up men all over the United States and around the world, preaching a strong, powerful, burning, torching message.
Albowiem Pan, Bóg nasz, jest ogniem trawiącym, jest Bogiem zazdrosnym. Izajasz 31:9. Wyrocznia Pana, który ma ogień na Syjon i piec swój w Jeruzalem.
God's going to torch everything that's unlike Jesus.
I w tym czasie Bóg podkręca ten żar, Boży żar.
He's going to do it through the Word, through the living, powerful word of repentance and holiness.
I czuję to właśnie w tym momencie, kiedy te przesłanie dociera do waszych serc.
Why is God bringing forth such a strong word in these last days?
Pan przemawia tymi słowami, iż zwiększy żar, ponieważ jego lud jest głodny, a ci ludzie, którzy usłyszą to słowo, będą mieli pragnienie, aby wypalić w swoim życiu wszystkie te rzeczy, które nie są miłe Bogu, które nie są podobne do Niego.
He said, is not my word like a fire? For the Lord God is a consuming fire, even a jealous God. And it says in Isaiah 31:9, whose fire is in Zion and his furnace is in Jerusalem.
I wtedy powstanie Kościół, Kościół święty, czysty oraz uświęcony.
Ah, God's right now turning up the heat.
A Biblia mówi, że nawet wtedy świat dostrzeże różnicę pomiędzy tym ludem.
I can feel him doing it right now while I preach. The Lord says, I'm going to turn up the heat because I have a people that are hungry, and those hungry people are going to hear the word, and I'm going to burn out everything in their life that's unlike me.
I cały lud, wszystkie narody ujrzą to. Księga Izajasza 62:2. Wówczas narody ujrzą Twą sprawiedliwość i chwałę Twoją wszyscy królowie i nazwą Cię nowym imieniem, które usta Pana oznaczą.
And I'm going to raise up a church that's holy and pure and sanctified.
Oznacza to, iż Bóg tworzy sobie, wychowa sobie nowy szczep, nowy ród ludzi, którzy będą nazwani nowym imieniem.
The Bible says even the world is going to see the difference. Look verse 2.
I Bożym pragnieniem jest to, aby nadać im nowe imiona, aby byli świętym ludem.
And the nations shall see, that nations means the peoples, and the people shall see thy righteousness.
Jeśli chcesz dowiedzieć się, cóż to będą za imiona i cóż to będzie za nazwa, spójrz na werset 12.
Thou shalt be called by a new name, which the mouth of the Lord shall name.
Jest tam to znamione czarno na białym. Izajasz 62:12. Nazywać ich będą ludem świętym, odkupionymi przez Pana, a tobie dadzą miano poszukiwane, miasto nieopuszczone.
He said, I'm going to bring up a new people with a new name. I'm going to name them by a new name. I'm going to have a holy people, a new name people.
Słyszę, jak Pan przemawia do mnie bardzo wyraźnie, jak nigdy przedtem.
And you want to know their name? Look at verse 12.
Dawidzie, zamierzam przechadzać się po tych ulicach.
It's right there in black and white.
Znajdę każde głodne i spragnione serce, każde skruszone serce i wypalę ich grzech.
And they shall call them the holy people, the redeemed of the Lord, and they shall be called A city not forsaken.
Będę przechadzał się Po całym kraju, w każdym narodzie. Duch Święty zostanie posłany w każde miejsce, aby znaleźć każde głodne i spragnione serce.
I hear it from God as clear as I've ever heard. God says, David, I'm going to walk up and down these streets as with a lantern, and I'm going to find every hungry heart, every repentant heart, and I'm going to burn out sin, and I'm going to go up and down the land, in and out of every nation, as the Holy Spirit goes out with a lantern.
Będę tak długo przeszukiwać oraz szukać, aby znaleźć tych, którzy są wzywani i porzuceni. I właśnie tych nazwę poszukiwanymi ludźmi, jak w 12 wersecie. Bóg szukał tych ludzi, wchodząc i wychodząc do każdego domu i znalazł cię w małym, ciemnym lochu pragnienia i przymówił do ciebie: chodź za mną.
He's going to find every hungry heart. I'm going to search them, seek them out, and they will not be called a forsaken people anymore.
Po czym podłożył ogień i rozpalił pochodnie do tego, aby wykazać grzech, oczyścić twoje serce, tak aby twoje serce zaczęło łaknąć i pragnąć Boga.
I will call them a sought-out people. He searched and he had his lantern out and he found you in some little dark dungeon of famine.
Doprowadził cię do tego miejsca, kiedy powiedziałeś: mam już tego wszystkiego dosyć, chcę tylko Jezusa, chcę być i iść w świętości, mam dosyć już bycia nieczystym, zbrzydło mi to, zamierzam być gospodarzem i mężem.
And God says, come on with me. And he put the fire, he put the torch to sin. And your heart began to hunger and thirst after God. You said, I've had enough of this.
Izajasz 62:4. Nie będą więcej mówić o tobie porzucona, o krainie twojej już nie powiedzą spustoszona, raczej cię nazwą moje, w niej upodobanie, a krainę twoją poślubiona, albowiem spodobałaś się Panu i twoja kraina otrzyma męża.
I want Jesus now. I want to walk in holiness. I want to walk in purity. I'm sick of it. He said, I'm going to become master and husband. Look at verse 4. Thou shalt be no more termed forsaken, neither shall thy land any more be termed desolate, but thou shalt be called Hephzibah, meaning my delight is in her.
Bóg zbierze tych wszystkich odrzuconych, tych wszystkich rozbitych, tych wszystkich porzuconych, wszystkich tych, którzy czują się opuszczeni, ponieważ szukali Pana w swoim sercu i w swoim życiu. I może powiesz, przecież na całym świecie są tacy ludzie.
And thy land will be called Beulah, means I'm her owner, I'm her husband.
Nie myśl, że jesteś wyjątkowy, że jesteś tylko ty.
For the Lord delighteth in thee, and thy land shall be married.
I nie chcę sądzić, że jesteśmy tą resztką, jedyną resztką.
Hallelujah.
I wracając do wersetu, nie będziesz już więcej nazwany opuszczoną, porzuconą.
God's going to take all these castaways and all these people who feel forsaken because they're seeking the Lord.
Będziesz się nazywała Hefzibah, co oznacza w niej mam swoje upodobanie, swoją radość.
I've got a people like you all over the world.
Wiesz, w czym Bóg ma upodobanie?
And don't think you're all alone.
Kiedy patrzy na ciebie i mówi, ach, to ten mężczyzna lub ta kobieta według mojego serca.
We're not alone, folks. Thou shalt not be termed forsaken or desolate.
Może nie są tym wszystkim idealne, ale wciąż pragną i wciąż przychodzą do mnie.
You'll be called Hephzibah. My delight is in her.
Kiedy przychodzisz do światła, głodny i spragniony i nie obawiasz się, że Bóg cię zgani, to zbliżasz się do ognia, pozwalają pochodni wszystko wypalić.
You know what it's like to have him delight in you? To look at you and say, ah, man or woman after my heart. May not be perfect, but oh, he keeps coming, she keeps coming.
I wtedy wiesz, że tam jest właśnie twoja rozkosz, tam masz swoje upodobanie.
Coming to the light, hungry and thirsty, not afraid of godly reproof.
To powinno być powtarzane i praktykowane w każdym kościele. W miejscu, gdzie Bóg jest wywyższany w zamyśle świętości i sprawiedliwości.
Coming to the fire, letting the torch burn it all out. Hallelujah.
Wiesz też, że wszyscy zgrzeszyliśmy.
There's where my delight is. Hallelujah. That'll be said of every church where God is glorified in holiness and righteousness.
Ziemia pogrążona jest w chaosie, dezorientacji, ale w tym czasie, w czasie nieładu i anarchii, Bóg wyraźnie przemawia: budzę swój święty lud, mam zamiar pobudzić Syjon, wychować go dla siebie.
Hallelujah. We sin, and there's confusion in this land. But in this time of confusion, that's the very time God says, I'm going to raise up a holy people.
Aktualnie światu przewodzą tylko dwa strumienie.
I'm going to raise up a Zion.
Jeden strumień w kierunku sądu, zaś drugi, inny strumień idący w kierunku oblubieńca, ten, który nakierowuje się w stronę drugiego Pana.
There are two streams flowing right now. This one stream toward judgment. This other stream going the other way towards the bridegroom.
I w czasie, kiedy Daniel pościł i modlił się oraz włożył wór pokutny i posypał się prochem, Księgi Daniela 9:3, mówiąc inaczej, upokorzył samego siebie, czyli w skrócie mówiąc to, co właśnie sami powinniśmy robić i czynić.
Hallelujah. Going toward the precious Lord. And when Daniel knew, he fasted, he prayed, he put on sackcloth and ashes. That means he humbled himself. That's what we've got to do now. That's what the Church of Jesus Christ must do.
Kościół musi stanąć w miejscu pokuty i upamiętania, Kościół Jezusa Chrystusa.
The set time to bless Zion has come.
I nadszedł właśnie teraz czas, aby pobłogosławić Syjon, ponieważ wierzę, że powstaje święta resztka ludzi.
Our holy people will rise, and I want to be a part of it. Is your heart burning you tonight? Doesn't your heart burn? Isn't there something crying, oh Jesus, if I've never walked in holiness before, I want to now.
Zadaj więc sobie pytanie, czy chcesz brać w tym udział, czy chcesz być tego częścią, czy twoje serce rozpalone jest dzisiejszego wieczoru, czy twoje serce ma w sobie żar, ma te pragnienie, czy coś w twoim sercu nie płacze, czy całe twoje jestestwo nie woła za tym?
Lord Jesus, if I've ever sought your face, I want to seek it now.
Jeżeli nigdy wcześniej nie chodziłeś w świętości, to chcę chodzić w niej teraz. Panie, jeśli kiedykolwiek szukałem twojej twarzy, to chcę nadal jej szukać, chcę szukać jej teraz. Amen.